Witam serdecznie. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak działają powtóreczki w Armored Warfare. E, ja jakąś tam sobie bitewkę zrobiłem e, e, i to przegraną. E, no i tyle właściwie z tych ciekawostek. Aha, jest jedna rzecz. Zmieniło się w tej, w teraz w poprawce e, zero czternaście, że możemy załadować pakiet, który nam przywraca sto procent zdrowia, jeżeli żyjemy, lub y, jest możliwość wskrzeszenia się w bitwach P V E. E, no i tu nawet w tej bitewce z tego skorzystam. Zobaczcie, jak to działa. No i dobra, klikamy tutaj na poprawki. Tutaj sobie przeedytowałem e, na przykład tom i uruchomię i zobaczymy, jak kamera wolno chodzi. No i się ładuje. Operacja Skorpion. E, jestem tu jedyną szóstką, pozostałe są piątki, ale jest jedna zła rzecz, mianowicie wszystko bez pancerza. Tam spróbuję właśnie poprzywijać, żeby to tam się nie ciągnęło. O właśnie, jest kamerka. Tu mam jakieś plus minus, to zdaje się przyspieszenie, spróbujemy. Fox komentuje właśnie, że nie ma niczego z pancerzem. Ja właśnie w tym przypadku nie chciałem jechać tam, gdzie zawsze, czyli do tyłu, no, bo tam trzeba jechać z czymś z pancerzem.
Wrogie wsparcie lotnicze wyłączone. Czarna kompanio, mam nadzieję, że jesteście gotowi na wszystko. Czas ruszać drogę do kartelu.
Klawiszami można się przełączać na widok na innych. Spacją sobie podjeżdżam do góry, klawisz W do przodu. Ale się przyspiesza. A, i teraz mi się naprawiło. Widzę cele główne, a wczoraj jeszcze nie działało, szczerze mówiąc nie wiedziałem, czy musimy przed tylko utrzymać się, czy musimy skapować bazę. I zresztą tak przegram przez to, bo ja tego nie widziałem wczoraj i no, kolega podpowiadał, który jeszcze żył, że musimy zacząć kapować. No a z tym pancerzem to nie był dobry pomysł. No jak widać, kamera działa ładnie. Albo przy okazji zobaczę, jak ustawienia, bo mam ustawienia nagrywania, ustawione dwadzieścia cztery klatki i tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc dwieście rozdzielczość.
Jakości nie sprawdziłem, czy mam jakąś minimalną. No i jeszcze żyjemy wszyscy. Cele poboczne, na razie się tym nikt nie przejmuje. Jeszcze w komplecie, może plus minus, jak to robić?
Otrzymaliśmy raporty o punktach sprzedaży narkotyków na czarnym rynku. Typowe posunięcie. Idź i zrób co czołg.
O, teraz przyspieszyliśmy chyba. Razy dwa jest. O, efekt slow motion. Teraz chyba jestem na widoku takim, jak powinien widzieć na tym. Ze swojej perspektywy. To jest premka szóstego poziomu. Swego czasu była dostępna. W sumie to nawet nie wiem, czy jeszcze jest dostępna. Chyba nie, chyba dopiero będzie dostępna na rok od y, odpalenia wersji otwartej bety. Dobra, przyspieszę. Normalnego poziomu. Bardzo fajny zresztą. Szybki, ogień dość fajny, no ale mięciutki, wszędzie po dwadzieścia milimetrów, więc to nie ma pancerza w ogóle. Jest sytuacja taka, że zostało nas się czterech. siedem minut osiemnaście sekund do końca. Przyspieszę. No i się dostało. I tutaj będzie wykorzystanie pakietu, bo jest za dużo nich. W tej chwili nie, nie widać tutaj, ale zwróćcie uwagę, że jest dziewięćset trzydzieści życia i tutaj za chwilę pewnie będę zmuszony po strzałach skorzystać i przywrócę sobie do stu procent, czyli wykorzystam no, tą nową możliwość. No i już zostało się nas dwóch.
No właśnie, i zostało się sto dziewięćdziesiąt dziewięć życia. No i w zasadzie to był koniec bitwy, gdyby to nie ta możliwość krzyknięcia. A, zapomniałem dodać, to jest poziom średni. Już widać tysiąc pięćset czterdzieści życia, czyli wszystko mi wróciło. Gąsek już chyba nie mogę naprawić, bo już chyba zużyłem zestaw naprawczy. Sytuacja z góry. Kolega na tyłach tam walczy. Ten slow, mo-, ten slow motion spróbuję jeszcze raz. Jak fajnie lecą jakieś fragmenty z sabotu. Dobra, normalna prędkością. Challenger jeden. Twardy zawodnik. Kolega się ruszył mi tu pomóc trochę z tyłu. Z boku mamy ich. A się robi trochę przydługie. Ale nie będę tego już przycinał, bo, bo nie chce mi się po prostu.
A, damage panel mi nie działa właśnie. A to już jest około dziewięciu tysięcy. Było ponad dziesięć tysięcy tego damage'a. A, to escape'em nie mogę wyjść, żeby yy, ewentualnie coś zmienić w menu. No i to akurat nie był najlepszy pomysł na atak. Ale czas już nas goni. A i tutaj już praktycznie jestem na puknięcie. sto trzydzieści cztery H P zostało, więc już jest po ptokach. Nie wiem, jak się przełączy na tryb, żeby było widać z mojej perspektywy, nie z kamery obok, tylko przez celownik i tak dalej. No, tylko przełącza na boki. No i tutaj kolega chyba, a nie widać w tej chwili, ale już będzie krzyczał, że trzeba już niestety czas nas goni. Przejmij most faktycznie w tej chwili, ale wcale tego nie widziałem. Cele główne mi się nie wyświetlały, ale miałem jakiś zanik, zasilali mi się wszystkie ustawienia, przestawiły. W ogóle na początku testowałem, bo ja zwykle pod spacją mam ustawiony yy, właśnie zmiana celownika, a nie hamulec. A domyślnie jest tam hamulec.
Utrzymaj, nie daj im przejść przez niego, bo stracimy miasto.
Próba przejęcia bazy, ale niestety jeszcze we dwóch jesteśmy. Tu już wszystko rzęzi. <laughs> No, trudno, żeby nie przebił. Nie ma szans na rykoszet. Kapor luz, kolega się zorientował, że <laughs> został sam. Czy jeszcze się teraz się zorientował. A to właściwie był kolega, który już był w trybie widzę.
Czarna kompanio! Czarna kompanio! Cofaj się, cofaj! Musimy znaleźć inny sposób na ucieczkę.
Niestety przegrana. Niku to chyba nie wyświetli. Zaraz zobaczymy. Ładowanie i tak mi już szybciej idzie, bo na dysk S S D wrzuciłem tę grę. Tak to była tragedia. Czasami wchodziłem do bitwy, już koledzy grali. I co tu pokazuje? Jakieś wyniki. Tylko drużynę. Przetrwanie i to wszystko. Tu nic nie pokazuje. No dobra, nie będę już szukał tutaj planszy z wynikami, gdzieś tam screena zrobiłem. Dobra, to tyle. Na razie.